Dzięki temu jednemu dokumentowi możemy tak o dostać tańszy kredyt nawet o zero przecinek dwa procent. A w niektórych przypadkach, nawet w niektórych bankach są takie promocje, że przez okres sześciu miesięcy odsetki ok-, od kredytu wynoszą okrągłe zero procent. Mowa o świadectwie charakterystyki energetycznej. To dokument, w którym określa się, jak energooszczędna jest nasza nieruchomość, którą albo posiadamy, albo chcemy nabyć. Najważniejszy wskaźnik, na który tutaj będziemy zwracać uwagę, kryje się pod takim magicznym symbolem E P. Zawiera on wskazanie, z jakich źródeł energii dana nieruchomość korzysta. Pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, no to to jest ten wskaźnik E P, czyli to jest współczynnik nieodnawialnej energii pierwotnej. Jeżeli chcemy kupić nieruchomość i tą nieruchomością jest dom z rynku wtórnego, albo budujemy nieruchomość, ale na własnej działce, lub kupujemy nieruchomość od dewelopera, to jeżeli dostaniemy świadectwo charakterystyki energetycznej i ten współczynnik E P będzie mieścił się w przedziale sześćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok zużycia tej energii lub mniej, no to jesteśmy w stanie powalczyć o lepszą ofertę. Dla nas jako konsumentów jest to ważne z punktu widzenia tego, że jeżeli nasz budynek jest energooszczędny albo budynek, który chcemy kupić, to siłą rzeczy rośnie jego wartość na rynku mieszkaniowym. Pomachajmy nim przy składaniu wniosków o kredyt hipoteczny, ponieważ jeżeli ten wskaźnik E P będzie spełniał określone normy, jakie bank sobie narzuci, no to dzięki temu możemy dostać o zero przecinek dwa procent tańszy kredyt.